Orkiestra dęta przygrywa zmianie warty. Sanocka fabryka autobusów żegna ostatni San. W ciągu 17 lat poszło ich w Polskę i w świat ponad 33 tysiące. Od dziś produkować się tu będzie nowe autosany. Próbne serie zmontowano w czasie modernizacji i gruntownej przebudowy fabryki. Będą szybsze, komfortowe, a sanoccy konstruktorzy opracowali kilka wersji, od miejskich po dalekobieżne. Zaplanowana produkcja 4000 nowych autosanów rocznie. Coraz więcej ich będzie z każdym miesiącem na polskich szosach. Zmiana warty w Sanoku wykonana.